Lecimy z kolejnym tematem, jakże istotnym, poruszaliście go w komentarzach. Płyta rozszerzeń dedykowana do Panasa, czyli będzie
NS4P.
to coś, co nie występuje w innych pompach i będą to pytania sprecyzowane do eksperta. Do czego można wykorzystać płytę rozszerzeń pompy ciepła Panasonic?
Boję się, boję się.
Czy może sterować, czym może sterować pompa ciepła?
Dobrze. Więc podstawową funkcjonalnością płyty rozszerzeniowej CZ-NS4P, taki ma symbol, jest sterowanie dwoma obiegami grzewczymi z mieszaczami. Dodatkowo mamy możliwość sterowania strefą basenową, możemy podłączyć układ solarny, mamy tam między innymi sygnał wejściowy zgodny ze standardem Smart Grid, mamy dodatkowy ogranicznik mocy 0,10 V.
Czyli ten Smart Grid nie jest normalnie w pompie.
Nie, on jest na płycie rozszerzeń.
Ok, czyli trzeba dokupić pompę, ok.
Ok, mamy dodatkowe wyjścia z sygnałem alarmu, mamy wejście, przełącznik, grzanie, chłodzenie z zewnętrznego sterowania. Co tam jeszcze jest za cudo?
Do basenu też można podłączyć.
Jest, to mówiłem, że można basen.
A powiedz mi jeszcze tak, bo klient też pytał ostatnio, miał płytę rozszerzeń i kochany kliencie z Kielc pytał się, co by trzeba było dokupić do tego, pewnie czujnik temperatury, jeżeli chcielibyśmy, żeby pompa sterowała pracą grupy solarnej. Że ma kolektory, wiesz, o co chodzi.
Czujnik temperatury, jeden czujnik temperatury.
I co to nam daje?
Ten, który będzie badał. Generalnie, jeżeli mamy już sterowanie zrobione, gotowe, które działa, ja bym tego nie ruszał.
Nie ruszałbym tego i tak mu powiedziałem też.
Ja bym tego nie ruszał.
Ale gości ręce świerzbiły na przykład i jakby chciał to zrobić.
No to ma taką możliwość, że po dołożeniu czujnika do bufora i czujnika solarnego podłącza wtedy pompę obiegową, która pracuje na solarach i steruje tym obiegiem solarnym z pompy ciepła. Tak samo jak zadaje parametry pracy na tym sterowniku, który ma, zadaje je na sterowniku pompy ciepła. Natomiast to nie ma żadnego wpływu na samą pracę pompy. Tyle, że jeżeli widzimy na przykład temperaturę w solarach i mamy to podłączone do bufora, a nie tylko do zasobnika ciepłej wody użytkowej, no to pompa może wtedy pracować na układzie solary plus obiegi grzewcze, sterować mieszaczami, utrzymywać temperaturę z krzywej.
Czyli jak kogoś bardzo, ale to bardzo interesują takie future'y, takie, że o, tryska, no.
Natomiast ja bym to stosował uczciwie wtedy, kiedy nie mam sterownika. Bo jak już go mam, to
To wtedy inaczej, to wtedy można naprawdę wnikać w instrukcję, pytać waszego instalatora, jak to zrobić, co to zrobić i tak dalej.
tak jest. A wtedy on będzie pytał mnie.
Dokładnie, bo ja na przykład bym nie wiedział, ale ja się do tego przyznam, bo ja nie pozjadałem wszystkich rozumów i mądry się nie urodziłem. No, dobrze. Następne, bo tutaj będą bardzo podobne pytania. Witam. Proszę mi powiedzieć, Ponieważ mam w całym domu podłogówkę i chcę podzielić osobno parter, osobno piętro.
Fajnie.
Jak to trzeba wykonać, żeby to dobrze funkcjonowało?
Okej, to jest fajne pytanie. Zakładam oczywiście, że oczekujemy dwóch różnych temperatur zasilania, czy nie?
Mhm. Myślę, że tak. Co warto powiedzieć, bo tu powiedziałeś o tym, że pompa, płyta jest w stanie sterować mieszaczem, ale ja bym powiedział więcej.
Dobra. Możemy zrobić...
Płyta jest w stanie sterować dwoma mieszaczami.
Tak. Więc w najprostszym układzie, najprostszy z najprostszych, możemy zrobić układ dwustrefowy, nawet bez bufora, jedynie dając na obieg górny i dolny te odejścia na rozdzielacze, zawór odcinający.
Mhm.
Możemy w ten sposób zrobić i już. Wersja druga, która dużo częściej występuje, mamy do czynienia ze sprzęgłem hydraulicznym, czyli wysprzęglamy układ i teraz za sprzęgłem hydraulicznym robimy dwa obiegi na dwóch pompach obiegowych. Jedna na parter, druga na piętro.
Mhm.
Ta płyta osobno wysteruje nam jedną płytę, drugą płytę. Będzie reagowała albo tylko na temperaturę wody, albo na czujniki, sterowniki, co nie zainstalujemy. Było w temacie o sterowaniu, jak to może być sterowane.
Mhm.
Tutaj każda ze stref może być sterowana właśnie w taki sposób, jedną z tych metod.
Tam gdzieś na górze. <laughs>
I w zasadzie, jeżeli to jest podłogówka, to tyle. Teraz, jeśli zastosujemy dwa zawory mieszające na przykład, to możemy sobie ustawić, że na dole grzejemy wyższą temperaturą niż na piętrze.
Mhm.
Następnego dnia stwierdzimy, że chcemy na odwrót, no to możemy na odwrót. Tak?
Wiesz co?
To jest, wiesz, głupota, nie?
<laughs> Jak tak rozumieć? <laughs>
Ale chodzi o metodę. Skoro powiedziałeś, że można dwa zawory, no to po co ci dwa zawory?
No. Tak, można wszystko.
Po to, żeby krzyżować ze sobą temperatury.
No dokładnie.
Możesz zastosować jeden mieszacz i wtedy jedna strefa może mieć wyższą temperaturę od drugiej.
Albo nie wiem, jest nie zawsze wykorzystywane pomieszczenie na przykład na górze i odcinasz je w ogóle, tylko lecisz sobie, wyłączasz po prostu strefę, nie działa i tyle.
Natomiast generalnie celem stosowania płyty w układzie dwustrefowym jest uzyskanie dwóch różnych temperatur grzewczych.
No. Mhm.
Jednej wyższej, drugiej niższej najczęściej. I teraz największą zaletą, najbardziej tą korzyść widzimy wtedy, kiedy mamy układ podłogówka plus grzejniki, gdzie wyraźnie jedna strefa wymaga wyższego parametru niż drugi. I kiedy się to ma opłacać? Przede wszystkim wtedy, jak ta strefa z grzejnikami już osiągnie temperaturę, termostat powie off i pompa ciepła wtedy może przejść na pracę całościowo z niższym parametrem, zasilając tylko podłogówkę.
Mhm. Zniszczą. Mhm.
To jest ten moment, w którym mamy tą największą, maksymalną korzyść z takiego połączenia. Natomiast uczciwie rzecz biorąc, gdybyśmy chcieli to zrobić na zewnętrznym sterowniku ze sterowaniem pogodowym, z dwoma krzywymi grzewczymi na dwie strefy, To byłoby to o wiele też droższe niż w przypadku zastosowania tej płyty rozszerzającej. Więc skoro mamy taką funkcjonalność tutaj wbudowaną, to możemy z niej skorzystać.
No i mamy gdzie to wszystko współpracuje ze sobą, mamy gdzie to wszystko upchnąć tak naprawdę w obudowie, jest to bardziej kompaktowe, jest to bardziej przemyślane. I ja bym to też tak traktował, że tutaj...
No i mamy możliwość kontroli tych stref przez internet.
Mhm.
To jest też jakby dodatkowy argument.
Dokładnie. Czy możecie się wypowiedzieć o dodatkowym module od Panasa do współpracy z instalacją fotowoltaiczną i jak to wygląda? Powiedz mi tak, pewnie chodzi komuś, czy opłaca się to w ogóle robić, żeby przez ten smart grid to ustalać, żeby to, czy to ma potem, wiesz, na zużycie finalne prądu przez pompę, czy to ma duży wpływ?
Trudny temat, bardzo dyskusyjny i
Jednemu bardziej, drugiemu mniej będzie działać.
tak, natomiast to się wszystko sprowadza do jednej rzeczy. Przy obecnym kształcie ustawy, która gwarantuje nam opust na poziomie 80%, jesteśmy w stanie za pomocą dobrze skrojonego sterowania i korelacji właśnie pracy pompy z fotowoltaiką uzyskać 2-3% wyższy uzysk niż przy standardzie.
Mhm.
Czyli w momencie, gdy nie mam tego, to mam na przykład sprawność, jakby jestem w stanie wykorzystać 83-84%, a tutaj wchodzimy na 86% tego, co wyprodukuję.
Mhm.
Szał, nie?
Szał, no.
To jest tak naprawdę taka różnica, więc wartość niejednokrotnie pomijalna, biorąc pod uwagę, że trzeba się wtedy nieco nagimnastykować, bo wszystko się odbywa kosztem komfortu.
Tak.
Jeżeli nie grzeję wtedy, kiedy mi potrzeba, tylko wtedy, kiedy świeci słońce, to jednocześnie obniżam swój komfort użytkowania.
Bo właśnie trzeba może powiedzieć, jak to działa. To działa na tej zasadzie, jeżeli świeci słońce, my programujemy pompę, o ile może przegrzać na przykład ciepłą wodę, to nam akurat mało komfort zmienia.
To nas nie boli.
Można nawet zawór antypoparzeniowy założyć i mamy o danej temperaturze tak.
I grzejemy wysoko.
Ale komfort nam dużo zmienia, że na przykład dajemy możliwość pompie przegrzać wodę w podłogówce o 2-3 stopnie wyżej niż to mamy wedle krzywej grzewczej, tak?
Tak, i wtedy pojemność cieplna tej podłogi jest na tyle duża, że coś uzyskujemy.
Tak, ale co skutkuje to <laughs> potem, że na przykład zamiast zakładanych 21 stopni w środku mamy ile? 24, 5 i więcej, tak?
Na przykład. Jest jeszcze jeden problem, bo mając teraz te warunki opustu, doprowadzamy do sytuacji, w której w okresie przejściowym czy wiosenno-jesiennym przegrzewamy budynek, jest nam za ciepło, a zimą brakuje nam zmagazynowanej energii, którą możemy wykorzystać.
Kij ma dwa końce. Mhm.
Stąd też przy obecnym kształcie ustawy jest to dość trudne. W sytuacji, w której mielibyśmy fotowoltaikę taką raczej ciasną, czyli nie mielibyśmy nadprodukcji dużej, tylko mielibyśmy ją tak skrojoną, że że i tak musimy dokupować prąd, natomiast w okresach przejściowych ta pompa może pracować 100% na tej fotowoltaice, nie mamy nadprodukcji wtedy, to wtedy to już by miało o wiele większy sens.
Mhm. Mhm.
Natomiast takie układy tak naprawdę w Polsce zaczną powstawać, albo jeszcze inaczej to można wtedy ująć, w momencie jak skończą się warunki opustu.
Mhm.
Wtedy będziemy musieli kombinować, żeby wykorzystać maksymalnie dużo, bo inaczej będziemy to wprost tracić albo za bezcen sprzedawać.
Kombinować i tyle. I jak najwięcej i tyle. Czyli na chwilę obecną nie ty u siebie masz oczywiście taki układ zrobiony, mama tam steruje, mówi, a dzisiaj chcę mieć cieplej, słońce bardziej świeci, tak? <laughs> No nie jest tak.
Nie mamy fotowoltaiki.
Czyli inaczej, nie, no dobra, ale nie bawiłby się w takie rzeczy, nie, nie.
Nie, krótko mówiąc, to ma sens bardziej w przypadku sieci inteligentnych i wtedy będziesz dostawał informację o tym, że na przykład w ciągu dnia jest nadprodukcja energii i prąd się zrobił tani.
Mhm. Mhm.
O, wtedy to ma bardzo duży sens,
To wtedy by było tak, tak, ale nie teraz tak jak jest.
ale teraz przy samej fotowoltaice to jeszcze nie jest tak opłacalne, jak powinno być.
Dobrze, powiedz mi, coś byś chciał dodać, jeżeli chodzi o temat płyty rozszerzeń, bo ja tutaj nie mam. Dla mnie płyta rozszerzeń głównie służy do tego, żeby sterować właśnie w przypadku, gdzie mamy podłogówkę i grzejniki i tak naprawdę sprowadza się głównie do tego, tak?
To jest podstawowa funkcjonalność i najważniejsza jednocześnie.
Ktoś może marzyć o tym, żeby była współpraca z panelami fotowoltaicznymi. Na chwilę obecną stwierdziliśmy, że nie za bardzo ma to sens.
Można to zrobić, ale czy to jest...
Można, tylko czy to...
Nieco obniżymy przez to komfort.
Jakby to było 10-15%, można by było się serio nad tym zastanawiać. Ale jeżeli jest jak jest, że to są procenty, to niestety kosztem komfortu myślę, że to nie na chwilę obecną rozważanie.
To wtedy byłaby duża wartość. Niestety.
Coś jeszcze chcesz dodać?
Myślę, że tyle. Jeśli się pojawią nowe pytania, spróbujemy wtedy na nie odpowiedzieć.
Jak się pojawią pytania, to się pojawią tam na dole, a żeby pojawiły się te pytania, to trzeba je zadać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie płyty rozszerzeń, to walcie do sekcji komentarzy. I tyle. I na tym kończymy temat płyty rozszerzeń do Panasonica.